Siemanko, jestem Lucek, a to jest Farming Simulator. E, jak mi pisaliście w komentarzach, kurczę, myślałem, że to jest ta polska gra, okazuje się, że to rzeczywiście jest gra, która jest produkcji niemieckiej, co mnie bardzo zasmuciło, bo jest naprawdę fajnej jakości i bardzo mi się podoba. A polska gra będzie miała, symulator farmy dwa tysiące piętnaście będzie miał swoją premierę dopiero w dwa tysiące, kurde, w dwa tysiące czternastym roku, tylko chyba piątego grudnia jakoś tak, czyli w piątek. Anyway, co my tu mamy? Właśnie załadowałem sobie zboże do siania, bo powiedzieliście mi, że kukurydza tak słabo, słabo będzie wyglądać. O, i tutaj mam na przykład widok mapy. Muszę teraz pojechać na pole trzydzieste ósme i posiać tam nasiona, które sobie właśnie zabrałem. Potem sobie dojadę tam kombajnem i wszystko, wszystko sobie zbierzemy, jak to urośnie. Tu się da oczywiście przyspieszyć czas. Teraz mam przyspieszenie do trzydziestu, to niedobrze, powinienem zmniejszyć sobie to, te przyspieszenie do pięciu razy. Myk. I przyspieszymy sobie, jak będzie tam koleś robił. Chociaż nie, bo to w sumie tylko przyspiesza się te zbiory. W sensie wzrost roślin bodajże, tak myślę. A nie samo to to. To jest opuść siewnik. Eee, włącz siewnik. Trochę do przodu sobie podjadę. Myk, myk. I włącz B. Ok. I możemy, o kurde, trochę krzywo. No i sobie tak sieje. I teraz sobie pracownik będzie sobie tutaj sobie jeździł. Oj, trochę krzywo. <laughs> No trudno już. Jak pojedzie, tak pojedzie. Zobaczymy, czy do końca, bo raz mi się tak zbugował, że pojechał gdzieś w las i zaczynał i tam po prostu sobie siał. Musiałem wczytać grę od nowa. Okej, teraz mu się udało zrobić to dobrze. Więc dobra, niech on sobie tutaj jeździ. Tutaj strasznie brudny ciągnik mam. Tego wyczyściłem sobie, bo kupiłem Karchera. Tu mam e, m, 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 kombajn. I tutaj sobie tnę drzewa i zobaczcie, jak to już się zrobiło pusto. Mówiliście, abym te wysokie drzewa ścinał, bo za nie naprawdę dużo kasy jest. I tak, wy-, wyciągamy sobie Husqvarnę, żebym wysokie drzewa ścinał. Tam jest dużo tych drzew. Tam coś jest wysokiego, ale zetniemy sobie to. Cofniemy od... Ale tutaj w sumie jest to samo. To jest bodajże topola. I ścinamy.
Na padzie jest jak, znaczy na tym, na klawiaturze i myszce i teraz wychodzi to bardzo ładnie. Czy uda się ściąć? Nie wiem. Okej, ścięte, ładnie. Zobaczcie, jak sobie spada. I teraz muszę, no nie mam jeszcze fajnego e, sprzętu, żeby te drzewo ładnie do e, wody wpieprzyć, więc muszę je po prostu tak wpychać. No za to jest dużo kasy, więc jak najszybciej odblokuję sobie nowe pojazdy. A też coś nowego zasieję i w zasadzie jak już tamten gościu skończy siać, to wtedy zabiorę się za zbiory. Okej, jakoś to <laughs> będzie. Może się uda to do wody wepchać. Chociaż, oj, strasznie duży opór. Już widzę, że mi koła boksują, ale coś, coś z tego będzie. Coś z tego <laughs> będzie. Dziwnie to wygląda w sumie, no ale jakoś kasę trzeba zdobyć tą początkową. Szybko kosa. Szybki lucek. I tada! pięćdziesiąt tysięcy prawie. <laughs> Nieźle. Znaczy no czterdzieści tam dostałem. Niecałe nawet, w sumie trzydzieści. <laughs> Też niecałe. Dobra. Okej, na razie tyle kasy wystarczy. Zobaczmy, jak temu idzie. O, zobaczcie, ten już sporo tutaj zrobił. Teraz zobaczmy sobie tak. Przegląd. Myk, myk, myk. Mamy mapę i zobaczcie, jak on tu sobie już kawałek zaorał, to w zasadzie nam się tu zaorało. To teraz tu się da przyspieszyć czas. Momencik, ja ci teraz, gdzie tu się klikało, żeby przyspieszyć czas? O Boże. Chyba escape. I pod escape to będzie. Posiadane krowy zero? Przecież miałem krowy, kupiłem. Cholera jasna. Niemożliwe, żebym nie miał krów. O co tu chodzi? Gdzie są zwierzęta? Są. Nie mam krowy? Ej, tu mi się save'y nie zapisały. O rany. Kupimy dużo krów. Potrzebne nam mleko. Owce i jedną kurę. <laughs> Nie no, już miałem wcześniej kurę, kupimy więcej tych kur. Dobra, wstecz i teraz tak. Biorę sobie, przyspieszam. Yy, myk. Wzrost roślin szybki. Zapisujemy. Tak. No i zobaczymy, przyspieszy nam się to trochę tu, tu. Kasa trochę szybciej spada, no ale cóż, trudno. Zobaczymy, czy to na bieżąco będzie rosnąć w ogóle. A, o, to tutaj powinno być sobie. Pole dwudzieste czwarte, to już sobie tam podstawię. Tak, mówiliście, że do zbioru kukurydzy będę potrzebował nowy sprzęt.
A, mam nadzieję, że to jest jakoś tutaj opisane. Kuźwa, ja rolnikiem nie jestem i chciałbym po prostu przejść tą grę. O, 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 chyba coś się dzieje. Tak, już zobaczcie, jak szybko rośnie. <gasps> Fajnie. I to mi się na pewno pokaże, kiedy będę mógł już zbierać te moje plony. Fajnie. Wzrost. Rośnie, rośnie, rośnie. Gotowy do zbioru, jak będzie na zielono. To jeszcze nie teraz. Ale już podstawię sobie tu, tu wszy-, Aha, musiałbym zajść do sklepu i kupić sobie odpowiednie coś do zbierania. Żniwiarki, ścinarki, tak to się nazywa chyba, co? E, rodzaje roślin. Muszę kupić do kukurydzy. Jest tu coś takiego? Cholera. O, to jest do kukurydzy. To też, ale fajnie. czterdzieści dziewięć tysięcy. Nie no, zaoszczędzimy, kupimy te żółte, to to. Jakie szerokie, kurde, co to jest? A to? Co to jest? Też do kukurydzy. czterdzieści pięć tysięcy kosztuje to to. No dobra, to kupimy sobie nowe e, żniwiarki, tak? Żniwiarki to się nazywa. Sorry, że tak lamię, ale to jest naprawdę pierwsza moja e, gra symulacyjna i w ogóle styczność z tymi tematami rolniczymi. Więc gdzie mi się to pojawiło, tak jestem ciekawy. Chyba gdzieś koło sklepu, tak? Czy nie? Czy da się to? Wow! Skumajcie, jaki kurde. Jaka armata <laughs> wielka. No nic, i teraz będziemy zbierać. Tak. Idziemy sobie na pole, już tu podjedziemy. Czas troszeczkę zwolnimy zaraz, bo chyba nam się to już tutaj tak wzrośnie, że będę mógł sobie ten. Będziemy zbierać kukurydzę. Tak. Zobaczę, jak mi ten, jak mi tutaj ta działka wygląda, bo już trochę czas przyspieszyłem. Jeszcze jest na niebiesko. Tutaj już trochę zategował. No jeszcze nie można tego zbierać niestety. To za ten czas pobawię się trochę w drzewo. Niech sobie to tu rośnie. Ciekawe, czy to rośnie na... Nie, nie rośnie tak sobie, że, że sobie tak. Wow, jakie widoki. Dobra, idziemy drzewo robić. Albo inaczej, wiecie co zrobię? Kupię sobie jakąś maszynę na robienie drzewa. Tylko one są drogie strasznie. Ładowarki kołowe. Co to, to, to? Jakie drogie! No oni poszaleli, czy co zrobili? Ładowarki teleskopowe. O, to jest zajebiste. Chcę to.
Czy ja będę mógł tym drzewo nosić? Nie wiem. Dobra, spokojnie, spokojnie. Coś się tutaj zrobi. Ja chcę mieć jakąś fajną maszynę. Tego, tego sprzętu leśniczego jeszcze nie, bo to jest za drogie. Ale jak wszystkie drzewa w okolicy powycinam, to będzie trzeba coś <laughs> jednak kupić. Chyba że posadzę nowe drzewa. Nie wiem, jak się tym robi. <laughs> Chwileczkę, no to musi być jakiś sposób. O! Myszką się robi. Uhu! Zobaczcie, jak mu staje. Zajebiste. Oh yeah! A jak się otwiera? G, zmień narzędzie. Oświetlenie. Wow, moi drodzy. Dobra. To tutaj się robi tak. Tutaj. I włączamy sobie. Ekstra! Oh yeah! Dobra. Wracam do mojego zajebiaszczego pojazdu. Włączamy światełko. Przewracamy drzewko. Ej, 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 jak ty się przewracasz, man? Przepraszam, ciągnik. Dobra. Teraz dodatkowe funkcje. Jak otworzyć te, te zęby tu? I teraz tak zacisnę zębisko. O. Haha! Zajebiste! To jest jeszcze lepsze niż ta koparka, co mi chłopaki pokazywali. Zobaczcie, ja mogę sobie to po prostu zabrać. Ja, zajebiste. Ła! <laughs> Świetne to jest. I do wody. Chlup, chlup, chlup. Teraz trzeba to puścić. Zmień narzędzie. Chwileczkę, inaczej. Tak, przechylimy w dół. I teraz. Jo. Dziękuję za kasiorkę. Ha, ha, ha. Można się tak bawić bez końca, to jest fajne. Tylko wolałbym to robić w, w dzień, naprawdę. A później sobie jeszcze zasadzimy nowe drzewo. No ja mogę się z tym, z tym nadleśnictwem tutaj bawić po prostu całe dnie i noce. Dobra. Myk. Ekstra. Ej, coś mi się chyba psuje ta cała Husqvarna, tak coś widziałem. Okej. Pocięte czy nie? Chyba tak. Trzeba tu wyciąć, nowe pola sadzić, a nie drzewa. Po co mi drzewa? Do czego mi potrzebne? Ekstra. Nie, dobrze chodzi. Myślałem, bo tak ta, ten łańcuch coś chyba tak, tak dziwnie się trząsł, więc myślałem, że po prostu coś jest nie tak. Ale jest wszystko w porządku.
Super. Świetnie. Teraz tu. Ekstra. Dobra, i teraz tu. Zobaczcie, no po prostu bajka. Już ja zaraz będę milionerem. Ekstra. Dobra, i wracamy do wozu. Okej. Opuszczamy to cudeńko. Tak. Zmieniamy to. Tak. E, okej. Tak, tak. O, o. Trochę do przodu. To jeszcze kwestia wyczucia, spokojnie. Eee. Eee. No dalej, łap mi to. Dobra, obniżymy trochę tego. Dalej, maleńki, pokaż, co potrafisz. Tak. No dalej, dalej, dalej. No źle to robisz. <laughs> Dobra, inaczej. Inaczej to zrobimy. Zrobimy to po mistrzowsku. <laughs> Kurde. <coughs> Ciężko wyczuć to trochę. Ale spoko, damy radę. Teraz w dół. Spin tires. Z przyzwyczajenia ze spin tires. Patrzcie. Okej. I co, złapało mi to to? Nie? Czy nie? Ej, nie, coś się zablokowało. Cholera. Teraz powinno złapać. No łap, łap. Okej. Jest, złapało. Teraz tak. Przełączamy. Ja dojdę do wprawy. To jest... Oh yeah! Zobaczcie, całego drzewiaka podniósł. Teraz... Yy... Tak, do góry. Wow! Szkoda, że tego nie widać. <laughs> Całkiem nad głowę podniosłem. <laughs> Zobaczcie. Dam jakąś chatę zahacza. Nie przejmuję się niczym, Lucek. Idziemy do wody sprzedawać drzewo. No tu są jeszcze jakieś te takie te. I o, hamuj, hamuj, man. Czemu tu nie ma światła? Dobra. No i teraz, teraz misja. Musimy to ładnie upuścić. Tak.
O, tak, i daleko oczywiście. I w dół. Zajebista gra. Oj, co powiecie na to? Fantastyczne. Pięknie. Teraz jedziemy z tym koksem. <laughs> Ekstra. I do wody. Jej! sześćdziesiąt tysięcy. A nie jest to duża kasa. Spróbujemy, tak jak mówiliście, ścinać te wysokie drzewa. Za nie, tak jak mówiliście, jest dużo więcej kasy, więc spoko. I teraz zamykamy dzioba. No i mam nadzieję, że je jakoś tu wytargam. No na pewno lepiej w ten sposób. A dalej, chodź, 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 chodź. O, żeż ty... O, to już nie jest taka łatwa sprawa. Haha. Tu już ci trochę zakrztusił wujek. Tam się o płotek coś zahaczyło. To dwa drzewa ciągnę naraz. O, żeż kurde. Tak. Tu powinno być dużo lepiej. Okej. Eee, do góry. Ekstra. Wow, zobaczcie, podnosi mi tego całego potwora. Jedziemy. A, za mało mocy. Będę musiał chyba pociąć na kilka kawałków. Aaaa. No, tu już czuć ten ciężar. Strasznie mi się to podoba. Dobra, w takim razie obniżymy trochę ten cały obiekt i postaramy się pociąć na kawałeczki. O, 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 o! Było, było, było! Tu będzie, tu będzie. No, jest! Oh yeah! Teraz będzie git majonez. Pięknie. I lecimy z koksem. Co? Jeszcze nie może? Musi możeć. <laughs> Ekstra. E, e, chwileczkę do góry, to to podnosimy. Co ty robisz? Tak i do góry. <laughs> Tak jest. Jak to wygląda w ogóle? <laughs> Ja pierdzielę. Ale zobaczcie, wcale nie drogi po... O! Wow! Cofaj, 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 cofaj. Cofaj, cofaj, cofaj. Schowajmy to. O! Dobra, może jakoś się wyjedzie. Nie wjeżdżaj zbyt głęboko do wody. Spoko.
O! Możemy zbierać. Fantastycznie. Dobra, zobaczę sobie w takim razie, jak działa ten mój nowy żniwiarz. Czy kombajn cały ten taki, taki, że taki. No nie gadajcie, że tu jeszcze się zmienia. Rozłóż. <gasps> Jo pierdziele, zajebioza. Wow. Dobra, zmień narzędzie. I teraz włącz kombajn, ale najpierw e, rozłóż X, to musimy znowu ten taki tutaj ten włączyć. I teraz mm, włącz kombajn B. Wow, zajebiste, jedziemy. Ja pierdzielę. Ej, gdzie mi rozsypujesz, man? Co ty? To nie tak ma być, wyłącz. Ja chcę zbierać wszystko. A może on tak ma rozsypywać? Dobra, niech będzie. Bo teraz przecież rozsypuje mi co innego niż wtedy. Nie robi mi takich kupek za sobą i w sumie, aha, zbiera to do siebie. Dobra, no to jak tak, to spoko. Wow, ekstra. dziesięć na godzinę jedzie. Wow, no zobaczcie, jak pięknie. Fajnie jest się tak bawić, naprawdę, polecam wam tą grę. Pięknie to jest. Musimy ogarnąć, kto tutaj potrzebuje kukurydzy. Czy ja mogę pracownika zatrudnić, żeby jeździł z tym typem? Chyba nie. Bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Piszcie, co myślicie o tym całym zamieszaniu w tej grze. A tymczasem bardzo wam dziękuję, że byliście ze mną. Trzymajcie się na razie. Pa, pa.